Udrożnienie ruchu w południowej części subregionu zachodniego Wodzisław Śląski, etap drugi. jedenastego maja dwa tysiące dwunastego roku, na cztery miesiące przed terminem, oddany do użytku został wiadukt na ulicy Marklowickiej. Tym samym zakończyła się budowa wewnętrznej obwodnicy miasta Wodzisławia Śląskiego. Drugi etap prac obejmował również przebudowę skrzyżowania ulic Marklowickiej i Łużyckiej, która została wykonana jeszcze w roku dwa tysiące jedenastym. Nowo powstały wiadukt połączył drogę krajową numer siedemdziesiąt osiem, czyli ulicę Rybnicką, z drogą wojewódzką numer dziewięćset trzydzieści dwa, czyli ulicę Marklowicką. Jest to drugi tego typu obiekt w mieście i w znacznym stopniu ograniczył uciążliwości, jakie związane były z korkami na wiadukcie przy ulicy Jastrzębskiej, który należy do najbardziej obciążonych ruchem wiaduktów w województwie śląskim. Pierwsze deklaracje na temat budowy nowego wiaduktu padały już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku. Była to więc inwestycja bardzo długo wyczekiwana. W efekcie powstał potężny obiekt mostowy o długości ponad stu trzydziestu metrów. Sama budowa była procesem bardzo skomplikowanym, między innymi przez konieczność przełożenia wodociągu o średnicy fi sto, niekorzystne warunki gruntowe i co za tym idzie konieczność głębokiego palowania obiektu. Zgodnie z wymogami ekologicznymi nowy wiadukt został opatrzony ekranami dźwiękochłonnymi. W ramach prac powstało również bezpieczne skrzyżowanie łączące ulicę Marklowicką i Łużycką, które wyposażone jest w inteligentną sygnalizację świetlną. Nowe odcinki powstałe w ramach budowy drogi zbiorczej mają za zadanie uzupełnienie kluczowej sieci dróg w Wodzisławiu Śląskim oraz poprawienie komunikacji, zwiększenie płynności i poprawę bezpieczeństwa ruchu drogowego. Efektem realizacji przedsięwzięcia jest poprawa komunikacji na osi wschód-zachód, Racibórz-Żory-Jastrzębie oraz przeniesienie strumieni ruchu z centrum miasta na nowe odcinki obwodnicy. Celem było również otwarcie miasta na oba węzły autostrady A jeden w Świerklanach i Mszanie, a tylko dogodne połączenie z autostradą może zapewnić atrakcyjność miasta oraz jego dalszy rozwój. Całkowita wartość projektu to około dwadzieścia jeden milionów złotych. Wydatki kwalifikowane to nieco ponad dwadzieścia milionów złotych, zaś środki dotacji z Unii Europejskiej wynoszą nieco ponad jedenaście i pół miliona złotych. Udrożnienie ruchu w południowej części subregionu zachodniego Wodzisław Śląski, etap drugi.